Miłość i nadzieja, odcinek 289, Sila i Levent zaręczeni. Zazdrosny Kuzey nie zgodzi się na ślub i wywoła awanturę. W 289 odcinku tureckiego serialu Miłość i nadzieja Sila i Levent zaręczą się, a Kuzey zacznie szaleć z zazdrości, że jego ukochana weźmie ślub z innym mężczyzną. Przestanie nad sobą panować, kiedy lekarz z kliniki psychiatrycznej zdecyduje się prosić Silę o rękę. Zazdrosny Kuzey sprzeciwi się zaręczynom i da temu dobitnie wyraz, gdy w 289 odcinku Miłość i nadzieja wywoła awanturę przy całej rodzinie. Co na to Sila? Przyjmie oświadczyny doktora Leventa. Powietrze w domu Kuzeya było gęste i ciężkie, jakby nasycone niewypowiedzianymi słowami, stłumionymi tęsknotami i cichą, pełzającą rozpaczą. Każdy kąt tego okazałego budynku zdawał się przesiąknięty napięciem, które iskrzyło przy każdym przypadkowym spotkaniu na korytarzu, przy każdym zderzeniu się spojrzeń nad stołem w jadalni. Dom, który miał być schronieniem, stał się luksusowym więzieniem dla czterech dusz uwikłanych w sieć kłamstw, miłości i obowiązku, Kuzeya, jego żony Bahar, jej matki Kawajden i Sili, siostry Bahar, a zarazem kobiety, która wciąż dzierżyła w dłoniach poszarpane fragmenty serca Kuzeya. Dla Sili każdy poranek był jak wynurzanie się z głębokiej, mrocznej wody na powierzchnię, która wcale nie obiecywała oddechu. Pamięć powróciła do niej nie jak łagodny strumień, lecz jak niszczycielska fala, która zmyła fasadę amnezji i pozostawiła po sobie jedynie bolesną, nagą prawdę. W jednej chwili, w przebłysku świadomości wywołanym przez znajomy zapach perfum, dotyk materiału, dźwięk piosenki, wszystko wróciło. Obrazy ich miłości z Kuzejem, pełne słońca i śmiechu, chwile, w których świat zdawał się należeć tylko do nich. A potem te ciemniejsze fragmenty, kłótnie, łzy, bolesne nieporozumienia i wreszcie ten straszliwy wypadek, który rozdarł ich rzeczywistość na dwoje. Teraz, z tą wiedzą zamkniętą w sercu jak najcenniejszy i zarazem najboleśniejszy skarb, musiała grać. Musiała udawać zagubioną, kruchą istotę, która wciąż szuka swojego miejsca, podczas gdy w jej wnętrzu szalał sztorm.
Robiła to dla Bahar, dla swojej młodszej siostry, której kruche szczęście zbudowane było na fundamencie jej własnego nieszczęścia. Widziała, jak Bahar patrzy na Kuzeya, z jaką zaborczością go strzeże, z jakim lękiem w oczach obserwuje każdą interakcję między nim a Silą. I Siła, w akcie najwyższego poświęcenia, postanowiła, że nigdy nie stanie na drodze tego szczęścia. Nigdy nie pozwoli, by Kuzey porzucił jej siostrę. Nawet jeśli oznaczało to skazanie samej siebie na wieczną samotność. Kuzey czuł się jak człowiek rozdarty. Ożenił się z Bahar z poczucia obowiązku, z litości, z powodu splotu tragicznych okoliczności. Ale jego dusza, jego serce, każdy nerw w jego ciele krzyczał imię Sili. Mieszkać z nią pod jednym dachem było torturą i błogosławieństwem jednocześnie. Widział ją każdego dnia, mógł obserwować jej delikatne gesty, słyszeć jej cichy głos, ale nie mógł jej dotknąć, nie mógł jej powiedzieć, co tak naprawdę czuje. Był mężem Bahar, a to stawiało między nim a Silą mur wyższy i grubszy niż jakiekolwiek ściany tego domu. Jego miłość była teraz grzechem, zdradą, czymś, co musiał tłumić, co zżerało go od środka jak powoli działająca trucizna. W tym dusznym domu pojawił się jednak nowy element, który miał zburzyć i tak już chwiejną równowagę, dr Levent. Psychiatra, który opiekował się Silą w klinice, teraz stał się częstym gościem. Przystojny, spokojny, inteligentny, stanowił uosobienie wszystkiego, czym Kuzey w tej chwili nie był. Kuzey, targany emocjami, impulsywny i sfrustrowany, widział w lekarzu zagrożenie. Z początku próbował to ignorować, racjonalizować. Levent pomagał Sili, jego wizyty były czysto profesjonalne. Ale z czasem Kuzey zaczął dostrzegać coś więcej w spojrzeniu lekarza, nie tylko troskę o pacjentkę, ale fascynację kobietą. A to budziło w nim bestię zazdrości, która do tej pory spała niespokojnie w klatce jego serca.
Pozwalał na te wizyty, bo jak mógłby zabronić? Był tylko mężem jej siostry. Ale każda minuta obecności Leventa w jego domu była dla niego jak palenie rozżarzonym żelazem. Tymczasem Bahar i jej matka, Kawajden, prowadziły własną, cichą wojnę. Obie były mistrzyniami intrygi, a ich wspólnym celem było ostateczne usunięcie Sili z życia Kuzeya. Kawajden, kobieta o oczach zimnych jak stal i uśmiechu ostrym jak brzytwa, była mózgiem wielu operacji. Musimy działać, córeczko, syczała pewnego popołudnia, gdy siedziały w salonie, udając, że czytają magazyny. Twoja siostra jest jak tykająca bomba. Wystarczy jeden fałszywy ruch, jedno wspomnienie, a cały twój świat legnie w gruzach. Kuzey wciąż na nią patrzy, jakby była jedyną kobietą na świecie. Bahar drgnęła, a jej pięknie malowane paznokcie wbiły się w okładkę pisma. Wiem, mamo, widzę to. Co mam robić? Zamknąć ją w pokoju? Nie bądź głupia. Przemoc fizyczna jest dla prostaków. My działamy subtelniej. Kawajden uśmiechnęła się przebiegle. Mamy idealne narzędzie. Ten lekarz, Levent. Bahar uniosła wzrok, a w jej oczach zapalił się błysk zrozumienia. Doktor Levent, dokładnie, sprawia wrażenie porządnego człowieka, prawda? Ale każdy ma swoje sekrety. Każdy ma jakąś słabość. Musimy ją znaleźć i wykorzystać. Jeśli on oświadczy się Sili, jeśli ona się zgodzi. Wtedy Kuzey straci wszelką nadzieję. Będzie musiał zaakceptować, że ją stracił na zawsze. A Sila, związana z innym mężczyzną, wreszcie zniknie z naszego życia. Plan był prosty w swojej diabelskiej logice. Trzeba było tylko znaleźć odpowiedni haczyk na doktora Leventa. I Bahar, dziedzicząc spryt po matce, wiedziała dokładnie, gdzie szukać. Kilka telefonów, kilka dyskretnych pytań w odpowiednich kręgach i już miała to, czego potrzebowała. Ciemny epizod z przeszłości lekarza, błąd w sztuce, który został zatuszowany, a który mógłby w jednej chwili zniszczyć jego reputację i karierę.
Z tą bronią w ręku umówiła się z Leventem na spotkanie w ustronnej kawiarni. Levent przyszedł punktualnie, uśmiechnięty i nieco zdziwiony zaproszeniem. Był przekonany, że Bahar chce porozmawiać o stanie zdrowia siostry. Dziękuję, że pan przyszedł, doktorze, zaczęła Bahar słodkim jak miód głosem, który jednak nie był w stanie zamaskować chłodu w jej spojrzeniu. Cała przyjemność po mojej stronie, pani Bahar. Czy coś się dzieje z Silą? Z Silą wszystko w porządku. Na razie. Zrobiła pauzę, delektując się chwilą. Chciałam porozmawiać o panu i o pańskiej przyszłości. Levent zmarszczył brwi. Nie rozumiem, Bahar przestała się uśmiechać. Jej twarz stwardniała, a głos stał się ostry i precyzyjny jak skalpel chirurga. Myślę, że pan zrozumie. Kilka lat temu, w szpitalu w Ankarze, pewna młoda pacjentka. Błędna diagnoza. Bardzo niefortunne skutki. Sprawa została zamieciona pod dywan, ale wie pan, dywany mają to do siebie, że czasem ktoś je podnosi. Twarz Leventa zbladła. Krople potu wystąpiły mu na czoło. Patrzył na Bahar z niedowierzaniem i rosnącym przerażeniem. To była jego najmroczniejsza tajemnica, jego wieczny wyrzut sumienia. Skąd pani? To nieważne, skąd wiem. Ważne jest to, co z tą wiedzą zrobię. A raczej, czego nie zrobię, jeśli pan będzie ze mną współpracował. Czego pani chce? Wychrypiał, czując, jak pętla zaciska mu się na szyi. To bardzo proste. Chcę, żeby moja siostra była szczęśliwa. A pan, doktorze, wydaje się idealnym kandydatem na jej męża. Jest pan troskliwy, opiekuńczy. I najwyraźniej panu na niej zależy, Levent oniemiał. Chce pani, żebym... Tak, chcę, żebyś oświadczył się Sili. I to szybko. Chcę zobaczyć pierścionek na jej palcu, zanim ten tydzień się skończy. A jeśli odmówisz? Cóż, pewne dokumenty mogą przypadkiem trafić na biurka ludzi, którzy nie byliby zachwyceni, dowiadując się, jak nieomylny doktor Levent potrafi się pomylić.
Twoja kariera, twoje dobre imię, wszystko to zamieni się w pył. Patrzył na nią, na tę młodą, piękną kobietę, która w jednej chwili przeistoczyła się w potwora. Był w pułapce. Mógł walczyć i stracić wszystko, na co pracował całe życie. Albo mógł się poddać i zniszczyć życie kobiety, na której, o ironio, naprawdę zaczęło mu zależeć. Jego uczucia do Sili były szczere. Rodziły się powoli, z profesjonalnej troski, ale przerodziły w głęboką fascynację jej siłą, jej delikatnością i smutkiem w jej oczach. Teraz ta sama kobieta miała stać się ceną za jego milczenie. Zrobię to, powiedział w końcu cichym, złamanym głosem. Bahar uśmiechnęła się triumfalnie. Wiedziałam, że dojdziemy do porozumienia, doktorze. Proszę się nie martwić, będzie pan miał piękną żonę. Wróciwszy do domu, Levent czuł się brudny i upokorzony. Miał poprosić o rękę kobietę, którą szanował i podziwiał, ale robił to pod przymusem, stając się pionkiem w grze okrutnej i wyrachowanej kobiety. Mimo to, w jego sercu tliła się iskierka nadziei. A może to jest jakieś wyjście? Może jeśli Sila się zgodzi, on będzie w stanie dać jej spokój i bezpieczeństwo, których tak bardzo potrzebowała. Może z dala od tego toksycznego domu, od Kuzeya, ona wreszcie odnajdzie szczęście? Oszukiwał sam siebie, ale to oszustwo pozwalało mu przetrwać. Dzień zaręczyn nadszedł nieubłaganie. Bahar zorganizowała wszystko pod pretekstem małego, rodzinnego spotkania. Atmosfera była napięta do granic możliwości. Kuzey krążył po salonie jak lew w klatce, rzucając Leventowi spojrzenia pełne nienawiści. Czuł, że coś wisi w powietrzu, coś złego, coś ostatecznego. Sila, nieświadoma intrygi, próbowała zachować spokój, ale obecność Kuzeya i Leventa w jednym pokoju sprawiała, że jej serce biło nierównym rytmem. Levent, blady i spięty, w końcu zebrał się na odwagę. Wstał, a wszystkie rozmowy ucichły. Wszyscy spojrzeli na niego. Chciałbym coś powiedzieć, zaczął drżącym głosem. Spojrzał na Silę, a w jego oczach widać było mieszaninę lęku, determinacji i Prawdziwego uczucia. To ostatnie zaskoczyło nawet jego samego. Siła, od kiedy cię poznałem, podziwiałem twoją siłę, twoją dobroć i twoją niezwykłą wolę walki. Wniosłaś w moje życie światło, którego nie spodziewałem się znaleźć, Kuzey zamarł. Poczuł, jak krew odpływa mu z twarzy. Nie, nie, nie. Krzyczał w myślach. Levent ukląkł na jedno kolano przed oniemiałą Silą. Wyjął z kieszeni małe, aksamitne pudełeczko i otworzył je. W środku lśnił delikatny pierścionek z niewielkim diamentem. Wiem, że to może być dla ciebie zaskoczenie, ale moje uczucia są szczere. Chciałbym spędzić z tobą resztę życia. Chcę cię chronić i dać ci szczęście, na które zasługujesz. Siła, czy uczynisz mi ten zaszczyt i zostaniesz moją żoną? W salonie zapanowała absolutna cisza. Słychać było tylko tykanie starego zegara na ścianie, odliczającego sekundy, które zdawały się wiecznością. Siła patrzyła na klęczącego przed nią mężczyznę, a potem jej wzrok powędrował w stronę Kuzeya. Zobaczyła w jego oczach ból tak wielki, tak namacalny, że niemal zabrakło jej tchu. Zobaczyła w nich niemą prośbę, błaganie, by odmówiła. I właśnie to spojrzenie utwierdziło ją w decyzji. To była jej jedyna droga. Jedyny sposób, by go od siebie odepchnąć, by zmusić go do pozostania z Bahar, by ostatecznie przeciąć tę nić, która wciąż ich łączyła. To był jej ostateczny akt poświęcenia. Tak, wyszeptała cicho, ale jej głos w śmiertelnej ciszy zabrzmiał jak grzmot. Zgadzam się, w tym momencie świat Kuzeya eksplodował. Dźwięk tłuczonego szkła rozdarł powietrze. Szklanka, którą trzymał w dłoni, roztrzaskała się na podłodze, a on nawet nie poczuł, jak odłamek kaleczy mu dłoń. Widział tylko Silę, która zgadza się zostać żoną innego mężczyzny. Widział triumfujący uśmieszek na twarzy Bahar. Widział zadowolenie w oczach Kawajden. Coś w nim pękło. Długo tłumiona furia, zazdrość i rozpacz wylały się na zewnątrz z siłą wulkanu.
Nie, ryknął, a jego głos wstrząsnął posadami domu. Nie zgadzam się, wszystkie oczy zwróciły się na niego. Bahar poderwała się z miejsca. Kuzey, co ty robisz? Uspokój się, ale on jej nie słyszał. Podszedł do Leventa, który wciąż klęczał, i spojrzał na niego z czystą nienawiścią. Kim ty jesteś, żeby prosić ją o rękę? Myślisz, że możesz tu tak po prostu wejść i zabrać to, co nie twoje? Jesteś zwykłym oportunistą, lekarzem, który uwodzi swoją pacjentkę. Levent wstał, starając się zachować godność. Pan nie ma prawa. Ja nie mam prawa? Wrzasnął Kuzey, a w jego oczach płonęło szaleństwo. Ja? A jakie ty masz prawo? Znasz ją od kilku tygodni. Co ty o niej wiesz? Co wiesz o jej bólu, o jej przeszłości, o jej marzeniach? Nic, nie wiesz nic. Sila wstała, a jej twarz była biała jak papier. Kuzey, przestań. Proszę cię, przestań. To nie jest twoja sprawa. Jej słowa, zamiast go uspokoić, tylko dolały oliwy do ognia. Odwrócił się do niej, a w jego spojrzeniu była cała gorycz zdradzonego serca. Nie moja sprawa? Powiedział cicho, a jego głos był niebezpiecznie spokojny. Mówisz mi, że to nie moja sprawa, Sila? Po wszystkim, co przeszliśmy? Po tym wszystkim, czym dla siebie byliśmy? To było kiedyś, Kuzey, odpowiedziała, a każde słowo raniło ją jak cios nożem. Musiała być silna. Musiała dokończyć to, co zaczęła. Teraz jesteś mężem mojej siostry. Twoje życie jest z nią. Nie masz prawa wtrącać się w moje. Mężem mojej siostry. Powtórzył jak echo, jakby smakował gorycz tych słów. Tak, masz rację. Jestem jej mężem. Ale to ciebie kocham. Słyszysz? Zawsze kochałem i zawsze będę kochać tylko ciebie. Wyznanie zawisło w powietrzu, brutalne i ostateczne. Bahar zakryła usta dłonią, a z jej oczu popłynęły łzy, tym razem prawdziwe, łzy upokorzenia i bólu. Kawajden wyglądała, jakby chciała zabić Kuzeya wzrokiem. Levent, sprowokowany atakiem i publicznym wyznaniem Kuzeya, dał się wciągnąć w tę awanturę. To nie ma znaczenia, kogo pan kocha. Sila zgodziła się zostać moją żoną. Uszanuj jej decyzję i odejdź.
Kuzey zaśmiał się gorzko. Jej decyzję? Czy może decyzję kogoś innego? Rzucił ostre spojrzenie w stronę Bahar. Myślisz, że nie widzę, co tu się dzieje? Myślicie, że jestem ślepy? Zanim ktokolwiek zdążył zareagować, Kuzey rzucił się w stronę Leventa. Chwycił go za klapę marynarki. Nigdy na to nie pozwolę. Słyszysz? Nigdy. Ona jest moja. W domu wybuchł chaos. Krzyki, płacz, próby rozdzielenia dwóch mężczyzn. Sila stała pośrodku tego piekła, czując, jak jej serce rozpada się na milion kawałków. Jej poświęcenie, jej starannie skonstruowany plan, wszystko legło w gruzach w ogniu zazdrości Kuzeya. Chciała go chronić, a zamiast tego rozpętała wojnę, w której ofiarami byli oni wszyscy. Mimo awantury, mimo wybuchu Kuzeya, zaręczyny nie zostały zerwane. Levent, choć wstrząśnięty, podtrzymał swoją prośbę. A Sila, z oczami pełnymi łez, ale z głosem twardym jak stal, potwierdziła swoją decyzję. Pierścionek, który Levent wsunął jej na drżący palec, był zimny i ciężki. Nie był symbolem miłości i nadziei, lecz kajdanami, które sama sobie założyła. Gdy wieczorem goście wreszcie wyszli, a dom pogrążył się w głuchej, wrogiej ciszy, każdy z uczestników tego dramatu lizał swoje rany w samotności. Bahar płakała w ramionach matki, upokorzona publicznym wyznaniem męża. Kuzey zamknął się w swoim gabinecie, rozbijając w gniewie wszystko, co wpadło mu w ręce, a jego krwawiąca dłoń była tylko bladym odbiciem ran w jego duszy. A Sila stała przy oknie w swoim pokoju, patrząc w ciemność. Na jej palcu lśnił diament, odbijając blade światło księżyca. Wiedziała, że to dopiero początek. Wiedziała, że ślub, który miał nastąpić za kilka dni, nie będzie końcem tej historii, a jedynie kolejnym, jeszcze bardziej bolesnym jej rozdziałem. Zaręczyła się z jednym mężczyzną, poświęcając się dla szczęścia siostry, ale jej serce wciąż bezgranicznie należało do drugiego, do męża jej siostry, który właśnie tego wieczoru wykrzyczał całemu światu, że wciąż ją kocha. Nadzieja, która tak długo pozwalała jej przetrwać, teraz zdawała się gasnąć, ustępując miejsca mrocznej pewności, że z tej pułapki nie ma już ucieczki.